No tak już.
Dobra. Dobra. Nie wiem, co mam mówić. Dobra, nie wiem, skamujemy kogoś.
No to kogoś znajdź.
Fajnie, że ja. Moje konto. To nie ja. Dobra, ja wiem już, jakie mam hasło.
Dlaczego?
Do Discorda zachciałbyś wejść na moje konto i poszukać osoby?
No zaraz mogę.
No to dalej. Tylko musiałbym na chwilę wyłączyć live'a. <laughs> Bo nie da się blurować na live'ie, nie? A ja nie wiem. A jak ty w ogóle wiesz, że ja dzisiaj wydałem 500 fałdolców? Na emotkę? Kołysanką?
Nie, nie wiem.
No i dobrze. Okej. To zachciałbyś wejść na moje konto?
No zaraz.
O, taktycznie mnie zaprasza.